A propos przedłużenia Alei Królowej Jadwigi, co z pieniędzmi na odcinek Toruńska-Wieniecka?
Pieniądze mamy zamiar uzyskać. Tutaj patrzymy oczywiście bardzo, z bardzo dużą nadzieją na nową perspektywę budżetową Unii Europejskiej i na środki Regionalnego Programu Operacyjnego, aczkolwiek na razie nie wygląda to zbytnio różowo, bowiem z zapowiedzi, które do nas płyną, będą finansowane głównie drogi wojewódzkie, czyli te, którymi zarządza samorząd, samorząd województwa, bądź też drogi wojewódzkie położone w miastach. My dróg wojewódzkich mamy bardzo niewielki procent w naszej sieci drogowej, a więc i w dodatku jeszcze w dobrym stanie. A więc w zasadzie tutaj na razie, tak jak powiedziałem, ta perspektywa rysuje się niezbyt różowo, różowo, ale będziemy zabiegać o te środki, bo ta droga musi być zrealizowana, a nie po to robiliśmy wysiłek, czyniliśmy wysiłek w postaci budowy, przedłużenia, przedłużenia ulicy Kapitulnej, jak gdyby przejścia na drugą stronę, czyli w ulicy Obwodowej do Wienieckiej, żeby teraz odpuszczać. W całym modelowym układzie ta droga powinna wychodzić na ulicę Toruńską i rozładowywać ruch w tym, w tym terenie. Oczywiście w perspektywie także dochodząc do wybudowanej już Alei Królowej Jadwigi, tak? Bo jak gdyby chcemy tą koncepcję, która była narysowana kilkanaście czy kilkadziesiąt lat temu, zakończyć, realizować, oczywiście z pewnymi modyfikacjami.
Co z planem zagospodarowania dla odcinka Kapitulna-Kruszyńska?
Plan zagospodarowania jest w tej chwili na finiszu. On będzie prawdopodobnie konsultowany wiosną, latem tego, tego roku. Będzie publicznie wyłożony i myślę, że jesienią powinien być poddany, poddany pod obrady Rady Miasta. Trzeba przesądzić po prostu w tej kwestii, czy budujemy, czy, czy budujemy tę drogę, czy nie budujemy. I jeżeli nie budujemy, no to uwalniamy oczywiście te wszystkie nieruchomości, które są zarezerwowane pod pas drogowy. My i tak w ramach tej koncepcji, która powstała w Wydziale Architektury i Urbanistyki, przy współudziale Miejskiego Zarządu Dróg i również posiłkując się zewnętrznymi opracowaniami, maksymalnie zawęziliśmy ten pas drogowy na ile można było, czyli uwalniając już te nieruchomości, które były wcześniej zarezerwowane, po to, żeby ci mieszkańcy już mieli pewność, że ich nieruchomość nie będzie wchodziła w pas drogowy, nie będzie zajęta pod drogę, będą mogli sobie spokojnie ją remontować i modernizować, sprzedawać, bo do tej pory było tak, że ci ludzie nie wiedzieli, co ze własnym dobytkiem będzie, ponieważ ich nieruchomości były przewidziane do wykupu. Teraz już wiedzą, że nie będzie, nie będzie to podlegało wykupowi i chcemy, aby już wszyscy mieszkańcy wiedzieli, w jakim kierunku ta droga zmierza.
Cała, dro- cała droga ma połączyć trzy osiedla. Pytanie, w jakim wariancie powstanie, jeśli chodzi o ilość pasów ruchu jeden na jeden czy dwa na dwa.
Ona powstanie w takim wariancie, jakim jest ulica Obwodowa w tej chwili zrobiona. To, to będzie taki układ drogowy.
W takim razie kolejne pytanie. Na jakim etapie są konsultacje społeczne w sprawie budowy tej drogi? Głośno protestują mieszkańcy bloków przy Dziewińskiej czy domków przy Dąbrowskiego.
Panie redaktorze, ja bym prosił, żeby nie przesadzać. To nie są, a to nie są protesty sprzed kilku lat, za czasów kadencji pana prezydenta Skrzypka, kiedy mieliśmy na Radzie Miasta ten, ten plan wówczas do uchwalenia, kiedy lawinowo były to masowe protesty, kilkuset mieszkańców protestowało. W tej chwili, w tej chwili ta kwestia dotyczy tak naprawdę kilku, może kilkunastu nieruchomości. Oczywiście, jak to, jak to wszyscy z natury rzeczy mamy, chcemy, żeby ta infrastruktura miejska się rozwijała, ale najlepiej niedaleko, daleko od nas, żebyśmy nie mieli tutaj bezpośredniego sąsiedztwa. No, żyjemy w mieście. Musimy się z pewnymi rzeczami pogodzić, że i życie w mieście no, jednak powoduje to, że mamy blisko samochody, blisko ulice, blisko jakieś inne obiekty, obiekty, którymi, z których korzystają wszyscy, wszyscy mieszkańcy. Na pewno to czynimy wszelkie starania, czy też poczynimy wszelkie starania, aby jeżeli ta droga będzie powstawała, to żeby ona była maksymalnie oddalona od, od domów, była o takich parametrach, które będą zapewniały w miarę oczywiście spokój, a spokój sąsiadom, sąsiadom. Natomiast jeśli będzie przechodziła blisko nieruchomości zamieszkałych, to albo te nieruchomości będą wykupione, albo będą, albo będą zastosowane takie rozwiązania techniczne w postaci chociażby ekranów akustycznych, aby uciążliwość tej drogi była zminimalizowana.
No właśnie, bo chciałem zapytać, jak będzie z realizacją projektu na odcinku Wiejska Kapitulna właśnie w okolicy tej wspominanej ulicy Dąbrowskiego. Czy będzie wykup gruntów, czy, czy wywłaszczenia, czy, czy wręcz wyburzenia?
No, na pewno jeśli będzie już przyjęty ostateczny pas drogowy i będą tam w, tego, w skład tego pasa drogowego wchodziły nieruchomości, które dzisiaj są zamieszkałe, to one oczywiście będą musiały być wykupione i wyburzone, a ci mieszkańcy dostaną stosowne, stosowne odszkodowania.
Mhm. Jak wygląda kalendarz prac, jeśli chodzi o przedłużenie Alei Królowej Jadwigi? Który etap będzie robiony w pierwszej kolejności? Czy to będzie Toruńska Wieniecka, Kapitulna Wiejska, Wiejska Kaliska czy Kaliska Pruszyńska?
Ja chciałbym uspokoić wszystkich, którzy mieszkają oczywiście głównie w rejonie ulicy Dąbrowskiego, o której pan redaktor wspominał, że to będzie zostawione na deser, na koniec, jeśli już będziemy realizować ten projekt. Także tutaj spokojnie do tego bym podchodził. Na pewno punkt honoru, jaki chcemy sobie, jaki sobie stawiamy, to jest ulica Toruńska do ulicy Wienieckiej. Tam w zasadzie mamy jak gdyby bezkonfliktowe przejście I przejście, które rozwiąże wiele problemów komunikacyjnych na dzisiaj. Dostaniemy kolejny bezkolizyjny przejazd przez tory, co jest Włocławkowi bardzo, bardzo potrzebne i myślę, że to raczej tutaj będziemy kłaść nacisk głównie na, na, tę, na, na tę część tego, tego zadania. Potem będziemy patrzeć, jak to będzie się rozkładać ten ruch komunikacyjny dalej, bo być może się okaże, że da się zastosować inny wariant. Być może nie trzeba będzie aż tak daleko iść w te nieruchomości prywatne i wchodzić w samą ulicę Dąbrowskiego. Może da się to inaczej rozwiązać, ale to wszystko będzie zależało od, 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 od tych prac na pierwszym etapie.